Stary most kolejowy, jestem w totalnej dziczy i staję przed wyborem. W każdym z odcinków tej serii zdecydujecie, co mam robić. Na koniec okaże się, czy przetrwaliśmy wspólnie, czy wybór był słuszny. Popatrzcie. Stary most kolejowy, częściowo rozebrany, bardzo niebezpieczny. A pod spodem, co mamy tutaj? Rzekę. Muszę pokonać tę przepaść. Musisz teraz zdecydować. Idę mostem, tym wybrakowanym mostem, bardzo niebezpiecznym, czy rzeką, gdzie istnieje ryzyko, że nurt mnie przewróci, wtedy hipotermia jest bardzo prawdopodobna. Przekraczam rzekę, czy idę mostem? Decyduj.